Cześć, cześć. Witam Was, kochani, na kolejnym live'ie. Poczekamy chwilę, tak żeby mogły zameldować się osoby, które chcą uczestniczyć dzisiaj. Hmm. Witam Was. O, są, dołączają kolejne osoby. Na początku należą się przeprosiny z mojej strony, że nie udało się wczoraj ze względu na warunki techniczne doprowadzić do live'a, ale jesteśmy dzisiaj, także nadrabiamy zaległości. I tak jak przy każdym live'ie, na początku proszę Was o to, abyście lajkowali i udostępniali naszego, nasze, nasze spotkanie. Tym razem jest możliwość wygrania drobnych upominków od nas, od inwestora nieruchomości Olsztyn. Wśród osób, które udostępnią dzisiejszego, dzisiejszego live'a, rozlosujemy czy przekażemy nagrodę w postaci dwóch skrzynek z kroplami szczęścia. Także zapraszam do tego, aby lajkować i udostępniać dzisiejsze spotkanie. Na początku poproszę o to, aby powiedzieć mi, czy słychać, bo bywa tak, że czasami zacina. Ja z opóźnieniem jestem u Was w domach, dlatego też proszę, powiedzcie, czy słychać? Słychać mnie? Ok. Mam informację tutaj od Was, że słychać. Zaczynamy, zaczynamy dzisiejsze spotkanie od tego krótkiej relacji, co się wydarzyło w naszym gronie, w biurze, wśród pośredników w zeszłym tygodniu. I tak, zacznijmy od działki, którą udało nam się sprzedać, która wydawała się być działką rolną, trzy i sześć hektara w miejscowości Mątki, ale blisko tak zwanego G P Z u, czyli głównego punktu zasilania, i się okazuje, że ta działka, która na początku miała wartość stricte rolną, po uświadomieniu klienta sprzedającego została sprzedana nowym nabywcom jako jeszcze rolna, ale już poprzez wypracowanie dokumentów planistycznych jako działka inwestycyjna. Zarówno jedna, jak i druga strona zadowolona. Co najważniejsze, my jako pośrednicy też zostaliśmy docenieni. Cześć Robert, cieszę się, że słychać. Jeszcze raz witam Pani Sabino. Proszę, proszę o to, aby, abyście udostępnili. Będzie mi miło, jeżeli będziemy mogli Wam podarować drobny upominek od naszego biura, jeżeli udostępnicie to dzisiejsze spotkanie. Idea jest taka, że czym więcej udostępnień, tym większe grono osób, które kupują, sprzedają i mam nadzieję, dzięki temu będziemy mogli połączyć siły zakupowe i sprzedające. <clears throat> Także wspomniałem już o działce, która była działką rolną, a w tej chwili jest działką inwestycyjną. To samo może dotyczyć Butryn, tak hasłowo mocno powiem. Jeżeli chodzi o kolejną nieruchomość, która została sprzedana w zeszłym tygodniu, to działka trzyhektarowa z linią brzegową jeziora Dadaj. Jeszcze też działka w związku z tym, że duży areał, to cena jednostkowa za metr dosyć tania, natomiast ona będzie opracowana i zwiększana jej wartość poprzez to, że będzie podział robiony. Zapraszam osoby, które są chętne na to, aby działki w mniejszym areale, czyli tysiąc metrów, tysiąc pięćset metrów chcą kupić w pełni uzbrojone, z miejscowym planem, bądź też z warunkami zabudowy. Dlaczego mówię tak, że jeden z miejscowym planem, a drugi z warunkami zabudowy? Bo to są dwie działki ewidencyjne, które nie łapały się pod ustawę kowrowską, a w tej chwili będą stanowiły na pewno po podziale działki, atrakcyjne działki z liniami brzegowymi. Żona mówi, że słychać, ale ona może mnie słyszy z, poprzedniej, z drugiego pokoju. <laughs> Pozdrawiam. Jeżeli chodzi o kolejne transakcje, które wykonaliśmy, to sprzedaż dwóch działek budowlanych. I o dziwo to na terenie gminy, którą znam, czyli Purda, w miejscowości Patryki sprzedaliśmy dwie działki budowlane z warunkami zabudowy. Są to działki, które są między tysiąc pięćset a dwa tysiące trzysta metrów. Tak jak mówię, wydane warunki zabudowy na domek jednorodzinny i podłączona jest instalacja wodociągowa. Widziałem, że w Patrykach buduje się w tej chwili droga wewnętrzna. Na pewno nowi właściciele będą zadowoleni z tych obiektów ze względu na to, no, że droga dojazdowa to główne kryterium świadczące o atrakcyjności danej nieruchomości. Poproszę też, abyśmy w trakcie dzisiejszego spotkania, żebyście zadawali mi pytania. Łatwiej mi będzie zbadać to, co, co, czego oczekujecie ode mnie, jakich informacji chcecie, żebym Wam udzielał. Teraz odpowiem na kilka pytań z poprzedniego live'a, które przesłaliście mi drogą mailową. Jedno z nich było tej treści. Jak nawiązać współpracę, czy konieczna jest wizyta w biurze? Tak. U nas zakładam taki model, że niezbędnym jest wizyta w biurze. Wiem, że niektóre instytucje konkurencyjne robią taką, takie zlecenie poprzez komunikację online. Ja chcę zobaczyć człowieka, któremu pomagam sprzedawać nieruchomość i moi pośrednicy też mają takie zadanie. Oczywiście możemy się udać na nieruchomość, bądź też odwiedzić naszego klienta w mieszkaniu w domu. Natomiast finalnie chcę, żeby właściciel nieruchomości odbył wizytę u nas w biurze i na tej przysłowiowej kawie. Jakie są potrzebne dokumenty przy zgłoszeniu nieruchomości do pośrednika? Słuchajcie, to jest temat rzeka i tutaj w zależności od tego, jaka to jest nieruchomość, czy to jest dom, mieszkanie, działka budowlana, inwestycyjna. Główne dokumenty to akt notarialny nabycia, odpis księgi wieczystej, przydział lokalu socjalnego, jeżeli to jest mieszkanie socjalne, Ale tak jak wspomniałem, każda nieruchomość jest oceniana indywidualnie. Zapraszam Was do tego, żeby u nas przyjść, zbadać stan prawny swojej nieruchomości i wówczas dopasujemy takie dokumenty, które są niezbędne do tego, aby transakcja została przeprowadzona bezpiecznie, ale przede wszystkim z wartością dla Was dodaną poprzez osiągnięcie maksymalnej kwoty transakcyjnej. Czy konieczne jest podpisanie umowy pośrednictwa? Jasno mówi ustawa o gospodarce nieruchomościami, że umowa pośrednictwa musi mieć formę pisemną. Zakłada możliwość, że była to forma elektroniczna, natomiast wchodzą w, tutaj w rachubę podpisy ePUAP-em. My tej formuły nie stosujemy. U nas zdecydowanie umowa musi mieć charakter pisemny. Oczywiście poprzez poprzedzające ocenę tej nieruchomości przez naszych pośredników i wizyta w biurze. Następnie podpisujemy umowę pośrednictwa i dopiero wówczas zajmujemy się nieruchomością. Na jaki czas zawierana jest umowa pośrednictwa? Słuchajcie, to jest sprawa, znowu powtórzę się, indywidualna. W zależności od tego, jak atrakcyjna jest nieruchomość. Jeżeli nieruchomość ocenimy, iż uda się ją spieniężyć w ciągu miesiąca, no to wiadomo, że ta umowa może być krótsza. Natomiast założenie ogólne jest takie, że umowa ma być podpisana na rok czasu. Dlaczego aż rok? Ze względu na to, że nakład finansów, nakład pracy, który ponosimy, i tak, żeby było zobowiązanie klienta sprzedającego do tego, aby zapłacić nam wynagrodzenie, czasami strategia sprzedażowa wymaga aż roku do tego, aby sprzedać. Natomiast podczas oceny nieruchomości, jeżeli uznamy, że ta nieruchomość sprzeda się szybciej, dlatego też istnieje możliwość podpisania umowy na krótsze okresy, półroczne, a w nadzwyczajnych sytuacjach trzymiesięczne. Praktykujemy to, ale wówczas przeważnie w ciągu tygodnia, dwóch znajdujemy klienta kupującego. Czy podpisanie umowy wiąże się z jakimiś kosztami? E, kochani, u nas podpisanie umowy nie ma żadnych skutków finansowych do momentu zawarcia transakcji. Nasza umowa jest skutkowa, czyli u nas nie ponosisz pieniędzy, żadnych kosztów związanych z przygotowaniem, za homestaging, za zdjęcia, za promowanie na poszczególnych portalach internetowych. U nas i wyłącznie, tylko i wyłącznie nasze wynagrodzenie nam się należy, jeżeli nieruchomość zostanie sprzedana.
Bywają takie agencje, które w ramach umów mają wyspecyfikowane swoje wynagrodzenie po, ale dodatkowo, jeżeli transakcja nie dojdzie do skutku, no to należą im się pieniądze za te elementy, o których mówiłem, huistędzik, zdjęcia, przygotowanie nieruchomości. My takich praktyk nie stosujemy. U nas nasze wynagrodzenie jest tylko i wyłącznie w oparciu o transakcję. Faktycznie, jeżeli umowa ma charakter dwuetapowy, czyli jest podpisywana umowa przedwstępna bądź warunkowa, to wówczas nasze wynagrodzenie jest dzielone na dwie części, ale o tym na szkoleniu, jeżeli zechcesz współpracować z nami. Kochani, mam jeszcze jedno czy dwa pytania z poprzedniego live'a. Teraz poproszę Was, żebyście już zadawali pytania, tak żeby dynamiczne było to nasze spotkanie, żeby mógł odpowiedzieć na wasze, na wasze zapytania. Oliwia pyta, czy szukacie osoby do pracy na stanowisko pośrednika nieruchomości. Rekrutacja u nas jest cały czas otwarta. Zespół w tej chwili mamy ustabilizowany i osoby, które pracują z nami, to jest wystarczająca ilość osób. Natomiast jeżeli jesteś zainteresowana, zapraszam Cię. Spotkamy się, porozmawiamy. Być może Twoje predyspozycje spowodują, że uzupełnisz nasz skład. Zapraszam też do współpracy osoby, które pracują na etatach, tak żeby mogły sprawdzić, zweryfikować się jako pośrednicy. Mówiłem o poprzednich live'ach o modelu, który pozwala na to, aby zweryfikować się jako pośrednik, będąc urzędnikiem, bądź też pracując na etacie. Jeżeli jesteś zainteresowana, zapraszam. Co pośrednik robi dla klienta? Jakie są Wasze zadania? Pan Paweł pyta. Drogi Pawle, zaczynając od analizy stanu prawnego, poprzez przyjęcie strategii sprzedażowej, przygotowania nieruchomości do sprzedaży, no i doprowadzenia skojarzenia stron, a następnie doprowadzenie do zawarcia aktu notarialnego. Wbrew pozorom zawarcie tego aktu notarialnego sprzedaży to nie jest taka prosta sprawa. Należy tam przeprowadzić, zdobyć wiele dokumentów, w niektórych przypadkach to jest kilkanaście dokumentów, które pozwalają w sposób zgodny z literą prawa zawrzeć taką transakcję. Także te wszystkie elementy składają się na zakres pracy, który musimy wykonać za nasze wynagrodzenie, które notabene uzyskujemy dopiero wówczas, kiedy zawarta jest transakcja. Czy jest to praca zdalna, czy należy zjawiać się w biurze? Nie rozumiem. Czy jest to praca zdalna, czy należy zjawiać się w biurze? Okej. Jeżeli chodzi o jako pracę jako pośrednika, to staram się przekazywać wszystkim koleżankom, kolegom, szczególnie tym nowym, że nie chcę ich, żeby byli w biurze, bo jeżeli pośrednik jest w biurze, to znaczy albo przygotowuje dokumenty do transakcji, która ma być zaraz zawarta, albo niestety bąki zbija. U nas praca to praca terenowa i przede wszystkim kontakty z naszymi klientami, za co cenię moją pracę. Spotykam wielu ciekawych klientów i dopiero wówczas są transakcje, co równa się wynagrodzeniu pieniędzy.
<clears throat> Jeszcze jedno. Kto ustala cenę nieruchomości? To z poprzedniego live'a. Wartość nieruchomości zawsze, zawsze ustala właściciel nieruchomości. Możemy służyć swoją radą jako te osoby, które mają tak zwane czucie rynku. Oczywiście właściwą osobą do ustalenia wartości nieruchomości na potrzeby kredytowe jest biegły rzeczoznawca i z takiego należy korzystać. Natomiast przypadek sprzed dwóch czy niespełna trzech tygodni, kiedy to zaprosił mnie do siebie biegły rzeczoznawca, żeby zaopiekować się jego nieruchomością, mieszkaniem tu na ulicy Mazowieckiej do sprzedaży. Mówię, Waldek, powiedz, jaka cena tego mieszkania, przecież ty wiesz najlepiej. No mówi, nie, ty lepiej czujesz z racji tego, że wiesz, co się na bieżąco dzieje. Pośrednicy to osoby, które, jeżeli jest aktywnym pośrednikiem i ten pośrednik działa i ma kilka, kilkanaście transakcji w ciągu miesiąca, to te czucie rynku jest naprawdę bardzo dobre. I tutaj nie trzeba mieć potwierdzonych kwalifikacji jako rzeczoznawca, natomiast najzwyczajniej w świecie trzeba czuć rynek. I myślę, że tacy pośrednicy, którzy pracują, tak jak wspomniałem, mają kilka transakcji już w miesiącu, to bardzo dobrze wiedzą, jak wycenić wartość. Ewelina pyta, gdzie szukacie swoich potencjalnych klientów? Czy zawsze sami zgłaszają się do waszego biura? No nie. Praca pośrednika to yy, nie tylko czekanie na klienta. Najlepsi pośrednicy, yy, jest u nas taka jedna pani, to ciągła praca w terenie, to poszukiwanie klientów. Owszem, żeby godnie żyć jako pośrednik, możesz obsłużyć czterech klientów i uwierz mi, że to jest dużo powyżej średniej krajowej wynagrodzenie. Natomiast poszukiwanie klientów aktywne poprzez różne techniki, które pokazujemy na szkoleniu, daje naprawdę bardzo fajne wynagrodzenie. Ale praca pośrednika to oprócz dużej wiedzy to przede wszystkim walka, walka, walka o klienta i wówczas to wynagrodzenie jest mega satysfakcjonujące. Jakie są dodatkowe koszty związane z zakupem nieruchomości? To już ostatnie pytanie. Na przykład podatek od czynności cywilnoprawnych. No to mamy trzy dodatkowe elementy, tak już podsumowując, które na koniec, jak już mamy ustaloną wartość nieruchomości, to klient kupujący oprócz taksy notarialnej, która jest ustalana też indywidualna, notariusze mają możliwość w ramach litery prawa tą taksę przesuwać o różne wartości procentowe. Natomiast na pewno klient kupujący w przypadku większości, nie we wszystkich, ale w przypadku większości przypadków musi opłacić podatek od czynności cywilnoprawnych, czyli dwa procent plus taksa notarialna i co najważniejsze, wynagrodzenie pośrednika. E, czyli te trzy elementy składają się na dodatkowe wynagrodzenie oprócz, e, oprócz tej kwoty. Słuchajcie, jeżeli nie ma więcej pytań, jeżeli chcecie, abyśmy dalej kontynuowali naszą formułę tak, tak zwanego live'a, to proszę udostępniajcie, pytajcie, dzwońcie. Wiem, że nie wszyscy mogli dzisiaj być z nami, za co jeszcze raz przepraszam, że wczoraj o tej godzinie dwudziestej w sposób techniczny, przez bariery techniczne nie udało się doprowadzić do transmisji. Zapraszam do śledzenia, zapraszam też na kawę. Jeżeli jesteście zainteresowani współpracą z nami, to Warszawska siedemdziesiąt jeden B, lokal dwa, Inwestor Nieruchomości Olsztyn, tam zawsze drzwi są otwarte, jeżeli nie ja, to moi współpracownicy są. I do zobaczenia w biurze. Zapraszam na kawę. Cześć.